Witam, przedstawiam koła DT złożone na obręczach RR421, szprychach Sapim D-light i najnowszych piastach 350. Zestaw został zamówiony w Lemon Bike'u w czasie Czarnego Piątku, dzięki czemu z dodatkowymi adapterami kosztował tylko 1890 zł. Jeśli film Ci się podoba i uznasz go za użyteczny, będę wdzięczny za lajka i subskrypcję, to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Moim zdaniem jest to najlepszy zestaw do 2000 zł do roweru szosowego, crossowego, trekkingowego, fitness lub lekkiego gravela. Oczywiście, jeśli nie potrzebujesz szerszych lub wyższych obręczy, bo te RR-ki mają tylko 20 mm szerokości wewnętrznej i 21 mm stożek, więc opony Cinturato Gravel H o szerokości 45, które na nie założyłem, to absolutne maksimum. Przy tej wysokości stożka nie ma też co liczyć na dodatkowe właściwości aerodynamiczne. Niższy stożek sprawia za to, że koła nie mają problemów z bocznym wiatrem i nie są też przesadnie sztywne, dzięki czemu zapewniają większy komfort i w tym przedziale cenowym gwarantują bardzo dobrą wagę wynoszącą niewiele ponad 1500 gramów. Takie właśnie koła moim zdaniem idealnie sprawdzają się w rowerze, na którym robi się bardzo długie dystanse, ale z normalnym, niewyścigowym tempem i oczekuje się czegoś lekkiego, wygodnego i bezproblemowego. Ja założyłem je do tego Polygona, który jest praktycznie w całości przerobiony i służy jako wygodna wyprawówka na dalekie trasy. Części użyte w takim rowerze muszą być trwałe i łatwe w naprawie, dlatego koła kręcą się na super szczelnych i odpornych piastach DT 350 z systemem Ratchet. Tylną można przesmarować bez żadnych narzędzi. Jeśli jednak chcesz przeserwisować przednią, przyda Ci się ściągacz Junior Hub Genie, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu i opisie.
Szprychy to najpopularniejsze, proste D-lighty i co najważniejsze, obręcze są solidne i spawane, a nie dużo tańsze, rozłażące się, łączone za pomocą wkładki. Jest to już kolejny komplet od Lemon Bike'a, który wpadł w moje ręce i tak jak wcześniej, koła są zaplecione wzorowo i nie ma z nimi najmniejszych problemów. Uważam, że wymiana kół i opon to jedne z tych zmian w rowerze, które dają najwięcej. Dlatego jeśli masz jakieś słabe, seryjne, super ciężkie koła, jak w tym Polygonie, to zdecydowanie polecam ich wymianę, bo taki 1 kg w kołach czuć 100 razy bardziej niż kilogram zdjęty gdzie indziej. Używane koła DT znajdziesz już od około 500 zł, a nówki powyżej 1200, jak na przykład ten zestaw, który był za 1500, a od tych z filmu różni się tylko trochę cięższymi i inaczej uszczelnionymi piastami DT 370. Dzięki za obejrzenie, jeśli masz jakieś pytania lub coś do dodania, pisz śmiało w komentarzach. Cześć!